Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do kolejnego vloga podróżniczego. Odwiedzimy sobie w dzisiejszym odcinku Puck, ale zanim do niego dojdziemy, najpierw przystanek w Mechowie, w którym odwiedzimy sobie groty mechowskie.
I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with
Z ciekawostek jest to najdalej wysunięta na północ jaskinia w Polsce. Jaskinia została odkryta w tysiąc osiemset osiemnastym roku przez mierniczego podczas wykonywania pomiarów geodezyjnych. Już kilkanaście lat później była atrakcją turystyczną odwiedzaną przez kuracjuszy z pobliskich nadmorskich uzdrowisk.
Mogę powiedzieć coś do ciebie?
Możesz.
Witam wszystkich na kanale Wenta, pseudonim Wenta Vlog. Jesteśmy właśnie w Grotach Mechowskich, gdzie jest to fenomen przyrodniczy na skalę niżu środkowoeuropejskiego. Są to krzemowo-wapienne groty odnalezione w dziewiętnastym wieku. A resztę zobaczycie na moim kanale Adrian Wenta, do którego serdecznie zapraszam.
Link w opisie.
<sighs> Idziemy. Patrzcie, fajnie kapie. Idziemy.
It's all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. I feel like you're lying, trying to be real, but you seem so fake. I'm so over trying, trying to move on, but you're in my way. I'm so over trying, trying to move on, but you're in my way. I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah, I just wanna be with you.
No i w końcu witamy już na miejscu, jesteśmy w Pucku, tak więc zapraszam was do oglądania. Jak na razie udajemy się w kierunku zatoki, pokazać wam, jak to tutaj wygląda.
O, trzeba sobie usiąść. Tam oni są. Czekajcie, o. Tam oni są, się bawią. Nagrywają jakieś odcinki. A ja... Luz, pełen luz i spokój. Ale no, powiedzcie, zajebiście tu jest. Pięknie tu. W tym Pucku. Jakbym mieszkał tak blisko, to bym codziennie tu był. Naprawdę, jest warto. Dla tego widoku.
No i teraz jedziemy w stronę zamku Jana trzeciego Sobieskiego nieopodal. Co?
Ty się tak kręcisz, kręcisz jak to kurwa. On plecami do kamery opowiada.
<laughs>
No a ty stoisz tak.
No jo, i kurwa, patrz w kamerę i opowiadaj, a...
No, no ja, trzeba zrobić trochę dynamicznie, trochę się poruszać, bo wszyscy kurde gadają.
No jo, to tak, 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 tu ten, ale do kamery, a...
No to może, to możemy powtórzyć, mi to nie przeszkadza.
Plecami odwrócony na kamery.
Nie, no wiesz.
No to pokaż sobie, jak to wygląda.
No to zobacz, zatrzymaj wtedy. <laughs> No to fajnie, no, ale tak przechodzisz, tak ten. No ale tego tyle nie było w sumie.
No.
Poważnie okazało się, że jest git.
I tak to będę widział na materiale.
No dobrze.
<laughs>
To było tak zwane zakończenie
Pucka.
Pucka. A jeszcze byśmy nagrali jak, jak, jak zawsze w sumie.
Super, że zaczynamy od zakończenia. <laughs> Tak, zawsze od zakończenia. Zapraszam bardzo.
Gdzie to ma głośniki?
Co się?
Jo.
Co jest za
A jak masz jeszcze słyszenia?
Kurwa, to...
Ostatnio widzieliśmy się na Grotach Mechowskich, a dzisiaj jesteśmy yy, właśnie w tym momencie przed pomnikiem polskiego pirata. On był yy, przez króla czwartego Jagiellończyka, Kazimierza, yy, sformowany jako piraci przeciwko krzyżakom. Byli to korsarze, którzy mieli zatrzymać krzyżaków, yy, którzy byli na, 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 na usuń to.
Okej, dobra.
Wy zaczęliście nagrywać.
Jest git. Ja wam pokazuję oczywiście tylko drobny urywek tego, co się działo tamtego dnia. Większość będziecie mogli zobaczyć u szwagra na kanale, link w opisie. Teraz widzicie najstarszy sklep w Pucku. Rok założenia tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Znajdujemy się właśnie na rynku w Pucku, ale, moi drodzy, pierwsze ślady osadnictwa na terenie Pucka sięgają wczesnego średniowiecza. Archeologicznie, archeologiczne odkrycia potwierdzają istnienie portu morskiego już około dziesiątego wieku. W dnie Zatoki Puckiej odnaleziono pozostałości drewnianych konstrukcji portowych oraz wrak długiej łodzi słowiańskiej z pierwszej połowy dziesiątego stulecia, czyli w czasie przed chrztem Polski.
Dobra, ale to w sumie to ci jeszcze powiem ciekawostkę, która będzie u mnie, ale u ciebie też może być spoko.
No.
Otóż... Yy... Gdzie to jest? Zaraz wszystko ci powiem.
Zobaczcie, jaką ma czcionkę. On nie dowidzi.
O, jest. Widzowie kanału Wenta. Ciekawostka na temat Pucka, jego historii. Pod koniec osiemnastego wieku znaczenie Pucka osłabło. Miasto leżało na uboczu głównych szlaków handlowych, a jego populacja i gospodarka malały. W przededniu rozbiorów Puck był już niewielkim miasteczkiem prowincjonalnym, które nie brało większego udziału w szerszych wydarzeniach politycznych Rzeczypospolitej. Oprócz rybołówstwa istotną rolę odgrywało piwowarstwo. Piwo puckie uchodziło za jedno z najlepszych na Pomorzu i konkurowało z piwem gdańskim do tego stopnia, że w siedemnastym wieku Rada Miasta Gdańska zakazała sprzedaży piwa puckiego na swoim terenie, chroniąc własnych browarników. I zrozumcie, to piwo było takie dobre, że w Gdańsku zakazali sprzedaży. To jest siła Pucka. Szkoda, że tego nie ma teraz.
Coś pięknego. Patrzcie, jaki zadowolony idzie.
Idzie z magnesikiem.
Ostatni magnes.
Co ty dajesz?
Ostatni magnes.
Tak, ostatni magnes. I ona jeszcze kodu nie mogła znaleźć na magnes, rozumiesz?
Puc.
Ona gada, że tu nie ma magnesów, a ja patrzę, a co to jest? To magnes.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no.
Automaty, drodzy państwo, automaty.
Just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah.
Przyszła pora na jedzenie, tak więc udajemy się do bistro rodzinne Skorpion. Ja dla siebie wziąłem pizzę z szynką i mogę wam powiedzieć, że była bardzo dobra. I polecam wam tutaj przyjść, bardzo, bardzo dobre jedzenie.
I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say.
And now you know, now you know it. Hey, little lady said you feel the same, but I don't believe a word you say, 'cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah.
Na sam koniec idziemy jeszcze na wieżę widokową, która mieści się w rezerwacie przyrody Beka.
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. I feel like you're lying, trying to be real, but you seem so fake. I'm so over trying, trying to move on, but you're in.
Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się wam spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be.